Cześć, witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj wybrałem się do swojego parku, który znajduje się niedaleko, ponieważ dzisiaj odebrałem obiektyw. Chciałem go, go trochę przetestować. Słonko niestety już się trochę chowa, ale ten filmik będzie ciekawy. I ja jestem ciekaw, jak ten obiektyw wyjdzie. Dzisiaj będzie trochę krótszy z tego względu, ale mam nadzieję, że intensywny. Zobaczymy. No niestety, tak jak myślałem, wybrałem się trochę za późno, bo no mówię, ten obiektyw dopiero co mi przyszedł. Sądziłem, że będę miał trochę więcej czasu, żeby porobić z nim zdjęcia. Jak widzicie, słonko już jest praktycznie za drzewami, za horyzontem, więc przerwałem już zdjęcia. Zrobiłem dosłownie tylko parę zdjęć trzem ptakom. E, może pokażę też. To jest właśnie ten obiektyw Sigma sto pięćdziesiąt sześćset. E, jak widzicie, też kupiłem na niego osłonę neoprenową, żeby chronić go przed uszkodzeniami i zarysowaniami, więc jestem ciekaw, jak to się będzie sprawdzać. E, naprawdę ciekawi mnie, jak on będzie działał w dobrych warunkach oświetleniowych, ale to dopiero następnym razem, kiedy wybiorę się na wyprawę. Sądzę, że to będzie chwila, moment, bo śnieg już trochę stopniał i rob-, ma się zrobić ciepło, więc prędzej wybiorę się na taką wyprawę. Dajcie też mi znać w komentarzach, jak dźwięk, jakość dźwięku, czy się trochę poprawiła, bo dostałem, e, mikrofon, jest też podłączony, więc ciekawi mnie jakość dźwięku, czy się poprawiła, więc też możecie dać mi znać. Macie tutaj jeszcze parę zdjęć, które udało mi się zrobić tym obiektywem. Nie są Bóg wie jak piękne, ale na początek wystarczy. I to będzie chyba na tyle. Miejsce, w którym się znajduję, jest to niewielki park znajdujący się parę metrów od mojego domu. Są tu głównie ptaki. Sikorki, kosy, pełzacze, dzięcioły i inne tego typu gatunki, które znajdują się blisko osiedl miejskich i człowieka. E, widziałem, widywałem tu jeszcze tylko wiewiórki. Innych, e, takich zwierząt więcej nie dostrzegłem, przynajmniej jeszcze na razie. Więc to będzie taki krótki wstęp do tego obiektywu. Więc, e, niedługo wybiorę się na konkretną wyprawę, żeby sprawdzić sobie ten obiektyw. Jestem bardzo, bardzo tego ciekaw. Więc to będzie na tyle. Więc trzymajcie się ciepło. Do następnego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Cześć!